Moi drodzy, pierwszy gwizdek w tegorocznej świętej wojnie. Sektor Legend jest na posterunku. Zaczynamy marsz po pięć do zera. Pierwsze pięć minut na razie przewaga Korony Kielce. Dwa dobre wejścia w pole karne. Teraz przed chwilą była dobra szansa Długosza. Niestety Długi się trochę zamieszał, ale wygląda to naprawdę obiecująco na razie, moi drodzy. Jedziemy z nimi. O i teraz Mata, Mata, dawaj, to jest twój moment. Mata! Aj, Jezus Maria! Antonin, tak blisko, tak blisko otworzenia meczu. Blisko, ale Antek, Antek tu dzisiaj ukuje, ukąsi i urządli. Dawid Błanik. Dawid Błanik, Dawid. Trochę się zakiwał.
Spokojnie, spokojnie, to się rozkręci.
Pięciu. Kosta. O!
Nie spalił czasami.
Dawaj, nieważne, długi.
No i dawaj.
Jedziesz, jedziesz go, jedziesz, mieszaj go, mieszaj go. Mieszaj.
A i, i dawaj wrzutkę, daj wrzutkę.
No. Oj!
Bliziutko, bliziutko.
Dobra próba. Ale niestety. Dawaj, Antonin. Antonin, dawaj, dawaj, dawaj. Wrzuta? Aj. No.
Aj, nie.
Dobre. Źle. No ale dzieje się, piętnaście minut za nami, Korona dominuje. Nie widać tego co prawda na razie w wyniku, ale w końcu coś wpadnie, bądźcie o to spokojni. I jedziemy, i jedziemy. Przerzut, Mata. Dawaj, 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 dawaj Mata, dawaj, dawaj, dawaj go. Jedziesz z nim, jedziesz z nim, co się będziesz? Dawaj go. Dobry, aj, no.
Graj!
Dawaj, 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 Błaniu, dawaj. Błaniu, spróbuj! To! Nie! Ale, ale dowalił! Ale, ale dał chłop, nie? Jak on dał w ogóle? Na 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 jeszcze cztery! Błanik! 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 Dobrze. Niedobrze, niedobrze. Dawaj go, dawaj, dawaj, nie daj, pięknie.
Zaczynamy spektakl. Strzelona bramka i kurwa, Radomiak zaczyna grać.
I zaraz strzelona druga, trzecia, czwarta i piąta. Dawid Błanik. Ej! Pięknie.
Teraz będzie dobra wrzutka, bo
Ale dzisiaj Błań, Błaniu dzisiaj kąsa. Kąsa niesamowicie. Odkuwa się za to Zagłębie, ewidentnie.
dobrą wrzutkę może dać.
No teraz coś czuję, że dokładana jest asysta. Antoni, Antoni! Premiera Division, La Liga! Aj, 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 aj. No.
To prawda. Trochę spóźniony poszedł na pełne i... Oj. Pierwszy raz się chyba dzisiaj tak urwał kapita. Ale na nasze szczęście wyszło mu z nami raz, nigdy więcej mu nie wyjdzie, nie? No dwa razy, a chodzi mi o jeden mecz. O, więc dzisiaj niech on tam spokojnie za godzinę wyjdzie z kieszeni długiego. Kosta. Ale piła ciekawa, ale piła ciekawa. Mata? Ciekawa? Ej! Do przemyślenia. Do zastanowienia się, czy go tam nie zdemolował. No i co teraz? Dawać karnego. Mamy V A R. Paweł Raczkowski przyjrzy się tej sytuacji.
Ale szybciej, kurwa, do tego monitora.
Decyzja, decyzja to? Decyzja to? Karny! Elegancko, elegancko, dawaj. Błaniu. Błaniu. No, bierze rozpęd. Yeah! Jeszcze tylko trzy bramki do mojego typu na ten mecz. pięć zero Manita. Jedziemy jeszcze raz. I wszyscy razem na kanale Sektor Legend. Razem z Pawłem Dudkiem. Błanik! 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 Moi drodzy, pierwsza połowa za nami. Korona Kielce, Radomiak Radom dwa do zera. Nie jesteśmy wprawdzie nawet w połowie drogi do mojego wyniku, który oczywiście tak się zakończy, czyli Manita pięć do zera, ale dwa zero już jest. Wkręcamy ich w ziemię, niszczymy, deklasacja i jedziemy tak z nimi również w drugiej połowie, bo to jest naprawdę dobre widowisko. Jedziemy z nimi. Dawid Błanik, złota piłka. U! Zaczynamy drugą połowę. Ale teraz było blisko. Radomiak strzelił w słupek. Ale słupek to nie gol, także zero zmartwienia i na amerykańskim ludzie, jak to mówił kiedyś Piotr Szeliga. Niedobrze, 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 bardzo dobrze, bardzo dobrze i bardzo spokojnie. Wciągamy ewidentnie w gardę, bo teraz Radomiak ma więcej sytuacji na początku drugiej połowy, ale spokojnie, niech się wyhulają, niech się wyszumią, a my ich zaraz skontrujemy. To jest zapisane w gwiazdach. Zaraz znowu będzie coś ciekawego, bo dośrodkowuje Dawid Błanik. Dawid Błanik. I oj, ojej, jej, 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 jej. Ale szkoda. Ale szkoda, że tego lepiej nie przyjął. Że tego lepiej Antoine nie przyjął. No. Oj. Trzeba to wybić. Wybi- wywal to.
O Jezus, dobra, długi wyjazd.
Na Hiszpana, na Hiszpana.
Wyjazd na Antoine'a. Dawaj, Antoine. To ni.
Dobre.
Patrz. Aj, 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 aj. Ale dobra była piła.
Już skurczy.
Oj. Czas na Władka. Dzisiaj jest Redemption Władka. Redemption Władka. Władek! O Jezus.
Już miałem
Aj.
pięćset dziewięćdziesiąt trzy osoby.
Ale widać, dobrze, podobało mi się od pierwszego dośrodkowania to, że Władek. Widek dzisiaj, Widek, Władek dzisiaj tutaj, kurde, chce ukąsić. Niski? Yeah! Soteriou? Nawet nie widziałem, kto to strzelił, moi drodzy. Musiałem się podpytać budki suflera, ale już teraz wszyscy wiemy.
Chyba nie wiem.
Costa! Costa? Nieważne! Dwie! Jeszcze dwie bramki do Manity.
Albo samochód.
Paweł Dudek też się musi upewnić. Wszyscy na stadionie się upewniamy, kto strzelił tę bramkę.
I co dał piłeczkę.
Długi?
Niski wrzucał, niski.
Costa. Costa, teraz już mamy potwierdzenie, to był Costa, tam był duży gąszcz. Nie było tego dobrze widać z naszego stanowiska, ale już teraz wiemy. I zaraz razem z Pawłem Dudkiem jedziemy.
Konstantinos!
Soteriou!
Konstantinos!
Soteriou!
Konstantinos!
Soteriou!
Korona Kielce Radomiak Radom trzy do zera!
Miód!
Mówiliśmy!
Miód na moje uszy!
Mówiliśmy, że zaczynamy liczyć od dwa zero, także wreszcie jesteśmy na prowadzeniu. I jeszcze dwie bramki dokładamy. Moi drodzy, osiemdziesiąta pierwsza minuta meczu i tak zwana plaża na Exbud Arenie, trzy zero na tablicy świetlnej. Pełna dominacja oprócz początku drugiej połowy. Radomiak nic nie może zrobić na Exbud Arenie i taki właśnie mecz przewidywaliśmy. I tak właśnie było. pięćset subskrypcji na sektorze Legend to jest właśnie prezent do was, bo tak właśnie ustaliłem, że tu ma być eleganckie spotkanie wygrane przez Koronę i tak właśnie jest, nie musicie dziękować. Teraz rzut wolny z dogodnej pozycji dla Radomiaka, ale nic z tego nie będzie. Spoiler dla was, nic z tego nie będzie. O właśnie, no właśnie. Dawidowicz, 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 Dawidowicz. O Jezus Maria! Ale by Rogala dokręcił. Stiepanek. Ale by Stiepanji tutaj. O Jezu, Święto Marcińskiego takiego i to w sierpniu. I koniec meczu! Mamy to! Mamy to! Święta wojna nasza! Korona Kielce pokonuje Radomiaka Radom trzy do zera. A wy subskrybujcie kanał Sektor Legend, bo będzie się działo w najbliższych dniach.